Dzień dobry, ty mówisz, no lecimy, a tu kubków po kawie?
Dzień dobry, witajcie. <laughs> A Miśka porządki robi na stole.
Ojoj, ojoj.
Kochani, witamy, witamy pięknie. Zobaczcie, no dzisiaj liniowo i tutaj piąteczkowo. Oj, Misia, zarządziłaś tutaj ładne zdrapunie dla mnie.
No widzisz, ale jedna to jest po prostu, słuchaj, ostatnia była.
Mam, mam, odci- mam siódemeczkę. Kogo? Ostatnia.
No.
No, że siódemka się uchowała?
I w domu zobaczyłam, że to bo tak po prostu spakowałam.
No to ostatnia była, to ostatnią nią skończymy. To zaczniemy od tej ekstra linii, potem piąteczki i skończymy też liniami.
O, no dobrze. <clears throat> A piąteczki obojętnie jakie ci podawać?
Taki, taki mam plan, obojętnie. Zobaczymy. Tutaj ekstra linię z dziewiętnastką. No już widzieliśmy, widzieliśmy. Nawet już ten pan w kolekturze u, u, u Czarka już nawet postawił te nowe jako wzory, ale jeszcze ich nie może sprzedawać.
<laughs> Jeszcze ich nie ma.
Szkoda, szkoda. Czekamy na te nowiutkie, zieloniutkie. A tu u nas biedroneczka i podkowa. No kochani, jedziemy.
No.
Może jeszcze trochę przybliżę tę linię. O. Biedronusia i podkowa.
Szukaj dobrze. A ja cię tu pilnuję.
Bo jak nie, to wróć. Jest podkowa. No wiecie co?
Jedna, jedyna. Ale to może będzie linia.
Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
O tak.
<laughs> Serce popcorn. I sprawdzamy od góry. Jest popcornik. Serce, serce i popcornik.
Co to ma być? Ja nie wierzę.
Uuu, uuu.
No to masz drugi symbol skreślony, no.
No to dalej. Diament motylek. I lecimy.
Mhm.
Diament, diament i motylek.
Mhm. Co to ma być w ogóle? Ja się pytam. O, jest motyl.
Wiesz, wiesz co?
W różowym.
O, w końcu. Tu.
W żółtym.
Mhm.
Diamenciku nie widać.
No nie widać, wiecie co? Oj, na razie opornie coś ta zdrapunia.
Ale czasami idzie dobrze i nic nie ma, wiesz?
Właśnie, więc wolę, wolę mieć mało, ale z liniami.
To może właśnie, właśnie. Tak.
Arbuz, piłeczka, kochani. Arbuzik i piłeczka.
No.
Arbuzika gdzieś widziałem.
Ja też widziałam.
O, jest tu. Kolejny.
Tu mamy arbuzik. No wiesz co?
Mm.
Znowu tylko jeden symbol z jednej, z jednej pary.
Ale później będziesz miał wszystkie. Zobaczysz, będziesz miał.
<laughs> Dobra, teraz mamy dzwon i klucze. I tak, kluczyk już tu. Na zielonym mamy dwa.
Mhm.
A dzwonka, a dzwon, a dzwonki gdzie?
No nie ma. Jejku, co to?
Jejku, no takiej ekstralinii to dawno nie miałem.
<clears throat>
Czyli to będzie jakaś rewelacyjna.
No ja też tak czuję, że to wyjątkowa będzie.
Rolki, klapki. Rolki, rolki i nasze laczki.
<laughs> Jejku. <clears throat>
Są laczki.
Jedne i drugie.
I drugie.
Rolek nic. Jejku, co to jest?
Zobaczcie, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście symboli, z czego sześciu w ogóle nie miałem. Reszta ledwo, ledwo. <laughs> Jaka zdrapa. Kochani, okulary księżyc.
No, teraz poleć.
Okulary. Księżyce.
Mhm.
Tu na zielonym. Okulary księżyc. Okulary księżyc i na żółtym. Tu i tu.
No, trochę lepiej.
Troszkę, troszkę. Tęcza korona. Tęcza, tęcza i korona.
Mhm. Znowu wracamy.
Wracamy na stare tory.
Tęcza w różowym.
O, wróć. Jest.
Korona.
Mamy koronę.
<clears throat> No. No, <clears throat> nie poszaleli.
Nie poszalelim. Kochani, cytryna parasolka. No to tak, cytrynę już tu mam. Parasolka się przydaje, bo aura nie sprzyja. Tu, tu, tu. Cytrynka.
To będzie wyjątkowa zdrapka, mówię ci.
Oj tak. Creme de la creme od razu. <laughs> Miśka mówi, więc ja się zgodzić muszę. Okej.
No, teraz dawaj ptaka i kości.
A mamy gwiazda łódź.
No dobra.
Łódka jest. Łódeczka.
Kości.
Jakie kości?
A, nie ma kości. Gwiazda. <laughs>
Niuniu.
No bo ja już bym chciała.
Gwiazda łódź. Tutaj. Tu, tu.
I na żółtym dwie gwiazdunie. Kochani, sześć symboli, a tu ledwo co się dzieje. Kwiatek, lody. Mamy tutaj lody. Lody. Jest kwiatuszek.
Mhm.
No teraz zaczyna sypać, sypać.
<clears throat> Lody.
Mhm.
Tu.
I wszystko.
Mhm.
Cztery ostatnie. Ja nie wierzę. Co to za zdrapunia.
Słoń wiatrak.
Proszę, proszę. Jedziemy. Wyczyściłem zdrapak i jedziemy. Słoń i wiatraczek tu. Mamy słonika.
Słoń.
Kolejny. I wiatraczek. Cyk. Mm. No i co? Pojedynczo teraz. O nie. Pojedynczo może się lepiej spisze. Moneta. No monetki mamy. Tu dwie na żółtym. I dopiero na samym dole w żółtym.
No i co teraz?
No to co teraz? Baloniki.
Ajajaj, one były, ale czy dadzą linię?
Były, były. Sprawdzamy. Sprawdzamy.
Nie, to jednak oporna była od samego początku ta zdrapka.
Strasznie.
Okropna była.
<laughs> Kochani, a tu trzy razy B.
B. Bez zdrapki.
<laughs> D H N. Oj, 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 oj.
Dawaj ją, taka brzydka.
Wiecie co? No takiej, takiej zdrapki to dawno nie miałem.
Ja myślałam, że taka wyjątkowa będzie, a tutaj
Oj, dawno. No dobra, to wjeżdżamy srebro i złoto. Teraz będą cztery zdrapki po pięć złotych. Tym razem zdrapka z numerem dwudziestym pierwszym. Szukamy tu też woreczka. A jakie wygrywające liczby będą tutaj dla nas? Mamy nadzieję szczęśliwe. dziewięć, siedemnaście, trzy i czternastka.
szukamy.
A u nas osiemnaście. Oj, wysoko, dwadzieścia dziewięć. Tak jak numer zdrapki dwadzieścia jeden.
Lusterko.
Tak. I dwadzieścia pięć w pierwszym rzędzie. No to lecimy. Blisko, blisko. Czwóreczka. Trzynastka. Prawie, prawie. Oj. Dwunastki nie mam. Jedenaście i puścior. D H O.
Mhm.
D H O, kochani.
Teraz masz naszego uparciucha.
O, owocowe osiem. No kochani, ja tu szukam tych ósemeczek. Od góry do dołu. Cała zdrapka z numerem piętnastym.
Nasza. Tak jest.
Sprawdzamy. Co pod tymi dolarkami? Najpierw siódemeczka. Dalej pięć, ale chociaż kolor mi się podoba.
Mhm.
cztery.
No, jakby to można dodawać było, to by były ósemki. sześć, dziewięć, dziewięć, pięć
Siódemeczka.
i
No i nasz uparciuch w formie.
trzyma B, R i T. Wow, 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 ale nasypałem. B R T.
No widzę, widzę.
Niu, niu, może
Ja mam jeszcze łyka kawy, ale ty tak sypiesz, że zaraz mi tam wleci, co?
do tej, do tej kawy.
No.
Podkowa szczęścia teraz, kochani, z numerem dwudziestym piątym. No to szukamy symbolu podkowy.
A my mamy dwie zdrapki, zobacz, jak, jak się temu panu urwało.
Ahaś, fajnie. No zobaczymy, jakie tu będą wygrywały. trzynaście, już mówiłem siedemnaście.
Patrz, i lusterko.
trzydzieści jeden, lustro. pięćdziesiąt trzy i trzydzieści trzy. A u nas czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, o kochanie, twoje dwadzieścia sześć, dwanaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem. I tutaj czterdzieści dwa, trzydzieści cztery,
Hmm. Do góry poszło zamiast do dołu.
trzydzieści pięć.
<gasps> Mamy!
Mamy pięćdziesiąt trzy.
No w końcu pięknie.
Mamy, kochani, pięćdziesiąt trzy, a wygrana piąteczkę P.
Na, na pomnożenie wpadło P. No to elegancko. Nie ma pustego odcinka. Kotek. My szukamy tych głównych oczywiście, no.
Ale takie też weźmiemy. Dwie razy, dwie razy, dwa razy P nawet <laughs> znalazłem.
Weźmiemy, bo pomnożymy. Dwie razy. Dwie razy. Ale żeś ty
Kochani, no to dziesięć razy kasa. No, czy pierwszy raz tu się mnożnik pokaże?
pobrudził.
Szukamy tych mnożników. pięć razy, dziesięć razy. No, zdrapunia z numerem też dwudziestym piątym. A jakie wygrywające tu się kryją?
O.
O, siódemeczka moja. jedenaście kiniusi, dwadzieścia trzy i czternaście. Okej.
Okej.
Co pod plikami? dwadzieścia trzy.
Mamy!
Mamy! Superancko. czterdzieści jeden lustro. dziewięć, czterdzieści, trzydzieści dziewięć.
Pięknie.
Drugi rządek.
Osiemnaście.
osiemnaście, dwa, dwadzieścia, Trzynastka i piętnastka.
Ale masz dwadzieścia trzy.
Ale mamy, mamy naszą wygrywającą.
I?
I też piątunia.
No dobre i to, no niech im będzie, no niech im będzie.
Trzy razy S. Dyszka już jest, kochani.
Już jest, na szukanie głównej.
No to wiedzie teraz bondzik. Bondzik w megalinii, kochani. Sprawdzimy sobie megalinię. Ostatnia z paczki, która została. I sprawdzimy, co tu będziemy szukać.
No wyboru nie miałam, pani miała ostatnią, to wzięłam.
Ale ja się cieszę z tego numerku.
No właśnie.
Tęcza piłka. Jedziemy.
Tęcza jest, piłka jest. Bardzo dobrze.
O, i to, i to jest ładne otwarcie.
Bardzo dobrze. I to jest tak.
Tęczunia kolejna. Piłka na różowym. Tu zobaczcie. Pach, pach, pach. Cudownie się drapie. I w jednej linii nawet obydwa.
No.
Super. Piękny start, kochani. Oby tak dalej. I cała nasza.
Uważaj na kontrolny.
I cała nasza. Sakwa kokos.
Sakwa, kokos. Sakwa jest.
Super. Sakwa jest.
Kokos też będzie.
Sakwa. Szukamy, szukamy.
Fiolet.
Tu. Tu.
Sakwa róż.
Patrz, ile tych sakw tutaj. Niu, niu.
No. Sakwa i kokosik.
Może ta mega linia odda za tamtą ekstra.
Oj tak.
<laughs> Kokosik tu na dole. Ale był.
Ale był.
Ale był. No to co dalej?
Słonko, klucz. Klucze są.
Już widać.
A słonko jest też super.
Jest. Słoneczko i kluczyki. Zobaczcie tu.
Wróć.
Tu.
Mhm.
Tak, Miśka, pilnuj, pilnuj. Słońce i fajnie, fajnie. Co dalej? Podkowa i kłódeczka.
Kłódeczka.
Jedziemy.
Jest kłód.
Podkowa.
No, jest kłódka.
Jest kłódeczka. Kolejna. Tu. O.
Mhm.
Na żółtym, na zielonym. No i pięknie.
Podkowy nie było.
No nie było. Ale mimo wszystko trochę tu jednak się drapie. Kości i liść. I sprawdzamy. Kości, kości są.
No i co?
No i...
No i co? Gdzie one?
No i... I to wszystko?
No i jeden. No ale to wiesz, to wiesz.
Dobra, no zobaczymy, czy kości pomogą. Gwiazdka, motyl. Gwiazdki były chyba, co?
Gwiazdki były.
Gwiazdeczka.
Motylek. Nie wiem.
Tu mamy tak. Tu, tu, tu gwiazdunia. O! Gwiazdeczki, no pięknie te gwiazdeczki. Tu. Oj.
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 Oj. Co ty chciałeś drapać?
Tu. Już. Motylka nie było. Dzwon i autko.
Autko.
Dzwonuś. Dzwonuś.
Hmm.
Dzwoneczki, dzwoneczki. Tu na żółtym. Autko. Bo byś mnie tu krzyknęła, zaraz wróć. No i dobra.
I wszystko.
Kochani, na razie nie ma co narzekać. Prezent klapeczki. I sprawdzamy. Szukamy prezentu i klapeczek. Tu.
Wróć.
Tu. Tak.
<laughs>
Prezent, prezent. Prezent, prezent.
I klapki.
Tu ładnie.
No.
I super.
Wszystko.
Fajnie, fajnie. No to dalej. Cytrynka, ananas. Oj. Oj, nie kojarzę, ale...
Oj, cytrynka to widziałam, ale ananasa to chyba nie za bardzo.
No to sprawdzamy. Cytrynka jest. Cytrynka i jeszcze jedna tu na dole w zieloniutkim. No okej. Pióro i pierścionek. Jest pierścionek. Piórko mamy.
Mhm.
Tu. Na żółtym. Pierścioneczek.
Dobra. Co dalej?
Jeszcze osiem symboli. Serce wiśnie. Mamy wisienki.
Mamy serduszko.
Oj, ładniej, ładniej tutaj idzie, nie?
Mhm.
Tu kolejne. Wisienki. No naprawdę szans już coraz więcej. I na zielonym.
Mhm.
Coraz więcej, coraz więcej. Sześć do końca. Moneta, zegar. Uuu.
Ło, to chyba nie za bardzo.
Chyba że jakieś pojedyncze, ale ja nie pamiętam.
Mm-mm. Nie widziałam.
O lo, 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 lo.
Nie ma.
Misiaki. I z sześciu zrobiły nam się cztery. Popcorn łódeczka. No i proszę, tu już mamy łódeczkę. Jest popcornik. Łódeczki, popcorniki. Proszę, na różowym.
Mhm.
Tu mamy łódeczkę. No cacy. To co, pojedynczo?
Mhm.
Będziemy dawkowali.
<gasps> Nie widziałam.
Szminunia. Bywa, bywa.
Była?
Bywa, bywa, bywa. Ja już w różowym widzę.
O, jest, no.
Jest. Kto wie, kto wie. Ale to chyba jedyna.
Mhm.
Więc teraz się okaże, kochani. Flaming.
Były.
A czy dadzą? Sprawdzamy. Tu jest flaming. Flaming. Flamingi, kochani, są, ale, ale pewnej linii nie ma.
Ale nie ma linii. Ale jeszcze bonus.
Ale kto wie, dokładnie. Może w bonusiku. O co zawalczymy? O osiem dych.
Nie ma takiej wygranej. A, jest. <laughs>
Kochani, osiem dych, ale żeby te osiem dych spieniężyć, to potrzebny jest tutaj piękny taki dolarek.
No dobra.
A u nas? Ho, ho, perełka!
Czyli trzy różne.
No nie, nie okazała się perełką.
Czyli ten błąd to błąd.
Nie okazała się perełką ta zdrapunia.
Kontrolne sprawdź.
Oczywiście z przyjemnością. Wolałbym z przyjemnością wydrapać trzy takie same, albo różne w wielkiej wygranej.
G M L. No to masz dzisiaj, słuchaj, kochanie moje, na pięćdziesiąt złotych.
Kochani, dycha. Puściora nie było.
No, ale puściora nie było.
Ale się cieszymy, że będzie co mnożyć.
Pewnie.
Będzie co mnożyć, kochani.
Teraz ja będę drapać.
Teraz Miśka zaraz siada. Kochani, oglądajcie, komentujcie. Pozdrawiamy ciepło. Głowa do góry.
Buziaki.
Buziaczki, pa pa.
Pa!